Bardzo proszę o przygotowanie głosowania. Rozpoczynam głosowanie w sprawie uchwały o zmianie uchwały w sprawie zamiaru przekształcenia Szkoły Podstawowej nr 1 im. Kazimierza Wielkiego w Wieliczce wraz z poprawką. Kto z Państwa jest za przyjęciem, proszę nacisnąć zielony przycisk za. Kto z Państwa jest przeciw, proszę nacisnąć czerwony przycisk. Kto z Państwa się wstrzymuje, proszę nacisnąć żółty przycisk. Czy wszyscy z Państwa oddali głos? Proszę zamknąć głosowanie i proszę o podanie wyniku głosowania. Za. Przyjęciem. Rozumiem, oklaski rodziców Szkoły Podstawowej nr 1.
Otwarta Wieliczka. Dbamy o wspólne dobro.